Cześć, witam Was na megadyskont kropka p l. Pokażę Wam dzisiaj kolejną postać z filmu Dobry Dinozaur, a będzie to galopujący Butch. Butch to jeden z trzech tyranozaurusów, które pomagają głównemu bohaterowi Dobrego Dinozaura, czyli Arlo, wrócić do domu. Jak widzicie, w tym wydaniu Butch jest naprawdę potężny. A mamy tutaj bardzo długi ogon, wielkie tylne łapy zakończone ogromnymi pazurami, przednie łapy, które również mają bardzo duże pazury i wyglądają groźnie. No i oczywiście najgroźniejszą część naszego dinozaura, czyli jego ogromne, wielkie zębiska, które są bardzo niebezpieczne. Jeżeli oglądaliście film, to dobrze wiecie, że Butch, mimo że wygląda groźnie, jest bardzo dobrą postacią. I na jego twarzy możemy zauważyć charakterystyczne blizny, ale nie powiem Wam, jak one znalazły się na twarzy naszego bohatera, ponieważ aby się tego dowiedzieć, musicie obejrzeć film. Butch, e, ma na swoim ogonie przycisk. Kiedy go przyciśniemy, Butch zacznie galopować. A to wszystko dlatego, że razem ze swoimi przyjaciółmi, e, pełnią ore, o oni rolę zaganiaczy bydła. W tym przypadku są to bizony. No i dlatego muszą za tymi bizonami biegać i ryczeć, aby je wystraszyć, żeby bizony biegły w konkretnym kierunku.
We got longhorns to round up.
Oprócz tego, że Butch biegnie, dodatkowo kłapie również swoją paszczą i możemy usłyszeć sentencję z filmu.
We got longhorns to round up.
Jak widzicie, galopujący Butch to naprawdę, e, fajna zabawka. Jeżeli podobał Wam się film Dobry Dinozaur, to jestem pewna, że chcielibyście mieć go w swojej kolekcji. A jeżeli nie wiecie, gdzie szukać, zapraszam Was na megadyskont kropka p l, gdzie na pewno znajdziecie go w naszym sklepie.